Wszystkie kobiety znają ten problem. Codzienne golenie, podrażniona i poraniona skóra, wrastające włoski, czy też nieestetyczne rany psujące cały efekt. Życie bez tego koszmaru byłoby bajką, prawda? A ja znam sposób na to, żeby życie stało się bajką. Depilacja laserowa. Słyszałyście? Jeśli nie, to zapraszam Was. Dzisiaj porozmawiam na ten temat z panią Patrycją Nowak w salonie Laser Delux. Pani Patrycjo, depilacja laserowa jest tematem, wokół którego krąży mnóstwo mitów. Na czym polega taki zabieg?
Przede wszystkim depilacja laserowa to fenomen naszych czasów. Dzięki temu, że trwale usuwamy mieszek włosowy, czyli miejsce, z którego włos wyrasta, trwale pozbywamy się owłosienia.
Brzmi groźnie. Czy to aby bezpieczny zabieg?
Oczywiście zabieg jest zupełnie bezpieczny, może całościowo brzmi to groźnie, ale są to naprawdę mikroskopijne działania. Oczywiście działamy na najlepszym sprzęcie, czyli la-, laser depilacyjny lightsheer Duet, który posiada złoty standard kosmetologii i nasi pacjenci, nasi klienci mogą się czuć zupełnie bezpiecznie i pewnie.
Rozumiem. A czy w takim razie jeden zabieg wystarczy, abyśmy mogli pozbyć się niechcianego owłosienia raz na zawsze?
Depilacja laserowa jest zabiegiem seryjnym, czyli musimy wykonać parę zabiegów, żeby uzyskać ten zadowalający efekt.
Wygląda na to, że depilacja laserowa niesie ze sobą mnóstwo korzyści.
Oczywiście, oprócz oszczędności czasu i pieniędzy, zyskujemy piękną, gładką, no i zdrową skórę.
Czy możemy w takim razie zobaczyć, jak wygląda taki zabieg w salonie Laser Delux?
Oczywiście.
Pani Klaudia przed chwilą poddała się zabiegowi depilacji laserowej bikini oraz łydek. Pani Klaudio, jak było? Jak się podobało i wrażenia?
E, moje wrażenia są bardzo pozytywne. Zabieg był prawie bezbolesny.
W skali od zera do dziesięciu ten ból był momentami dwa, także bez problemu każda kobieta ten zabieg może przechodzić bez bólu, nawet z niską odpornością bólową.
Poleciłaby Pani znajomym?
Tak, wszystkim kobietom, znajomym, rodzinie jak najbardziej.
Depilacja laserowa to rzeczywiście fenomen naszych czasów. Wyobrażam sobie to wspaniałe życie bez maszynek, pianek do golenia, wrastających włosków i z mnóstwem zaoszczędzonego czasu. Bardzo mi się to podoba. Z panią Klaudią spotkamy się jeszcze za kilka miesięcy, żeby ocenić rezultaty serii zabiegów depilacji laserowej bikini. Jeśli macie jakieś pytania albo komentarze, wpisujcie je w komentarzach poniżej. A już w następnym odcinku odpowiemy na kolejne pytania dotyczące depilacji laserowej. Zapraszam.